Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się Komandosik kropka p l, witam i zapraszam was na siedemdziesiąty ósmy part serii Przygody z Margonem. E, cześć i witajcie w kolejnym filmie. E, dzisiaj zajmiemy się, mm, krabami, tak to będzie nasza, e, tematyka dzisiejszego filmu. Zajmiemy się skorupiakami, będziemy rozwalać ich wielkie skorupy, będziemy lotać, e, heroiki i unikaty. No legendy dzisiaj nie zlotamy, może, mm, zlotamy fajny heroik, który później połączymy, sprzedamy za fajną sumkę. E, zobaczymy, jak, e, dzisiaj to wszystko się ułoży. E, chciałem przedstawić, mm, osobę, która będzie towarzyszyła mi dzisiaj, nie będzie ze mną rozmawiała, więc można powiedzieć, e, po prostu pomagała mi będzie, e, w nagrywaniu tego filmu, ponieważ no, e, będziemy, mm, toczyli dzisiaj walki z mocnymi stworami. E, praktycznie większość to będzie jednej rasy, to będą stwory z jednego rodu. No ale mm, będzie, będzie na pewno nam to problem z pro-, e, będzie, samemu nie wiem, czy dałbym radę, bo jednak, e, problem, trochę by mi to wszystko sprawiało. No tak, teraz, e, tutaj z małym, tak go dzisiaj będę nazywał. No tak, sam chcie-, e, sam chcę, żeby tam, żebym go tak nazywał, więc tak go będę nazywał. Em, on dzisiaj będzie mi pomagał, e, w nagrywaniu tego filmu. Tutaj poczekajcie, zaproszę go do drużyny, bo, e, napiszę mu, żeby zaakceptował zaproszenie. Coś widzę chyba, że, e, złapał, można powiedzieć, drobnego laga. No i dobra, idzie, on idzie za mną. Ja tutaj będę dzisiaj kierował, e, tą całą, e, produkcją, tak można powiedzieć. No i tak, przejdziemy sobie do pierwszego kraba. E, będziemy dzisiaj na jednej, na, tutaj na latarnianym wybrzeżu oraz, e, wybierzemy się dzisiaj na dwie wyspy. Wyspę Rem i archipelag, jakoś tak, tak, coś takiego, archipelag, e, tej drugiego członu z nazwy, nie, niestety nie pamiętam. Mam nadzieję, że, e, będą te skorupiaki wszystkie porespione, te kraby porespione, mm, no i nie będzie problemu. Jeszcze chciałem wspomnieć, że będziemy dzisiaj atakowali elity drugie, więc, e, więc może, może być, e, ciekawie. Nie może być, tylko <laughs> będzie ciekawie. E, kurczę. No i co? Jest tutaj pierwszy stwór, czy jest gdzieś wybity? E, nie, jest krab olbrzymi, ale mi o kraba, e, olbrzymiego tutaj nie chodzi. Tutaj nie chcę go zabijać, można powiedzieć. Em, tutaj jest nie ten krab. Kurczę, chyba coś widzę, że coś elitę drugą wybił. No tak na początek, tak trochę średnio można powiedzieć, to się wszystko układa. E, bo chciałem wspomnieć... Nie, nie, czekaj, czekaj. Chciałbym wspomnieć, tutaj, e, się respi ten, e, tutaj w tych okolicach respi się też elita druga. Przechodź ciągle.
Kurczę, tak jest, jak się z kimś nie ma, można powiedzieć, komunikacji. Nie, czekajcie, on chyba znalazł tą elitę drugą. Nie, nie znalazł. No ktoś po prostu nam wybił. No cóż, no trudno. Na Latarnianym Wybrzeżu, z tego co wiem, jest jedno respowisko. Eee, eee, tutaj powinien on być, ale niestety go nie ma. Tutaj e, mały się oburza, że czemu takie słabe stwory ja chcę w grupie bić. Nie wie, że będziemy bili w grupie elity drugie. Dlatego go tutaj zwerbowałem do drużyny. No sam elity drugie bym jeszcze bym bił. No ale w, w dwie nie dałbym rady. Nie wiem, co on tak zamula. <laughs> Kurczę. No chodź, chodź, chodź. Nie zamulaj. Masz ty Margo map w ogóle? No to. <laughs> Co on mi w ogóle tutaj odpisał? Dobra, chodź za mną. Napiszę mu... Mm, płyniemy na wyspę Rem zobaczyć. No co on tak wolno idzie? Czekajcie, wrócimy się, bo chyba zgubił mnie z pola widzenia. O, już chyba się odlagował. Dobra, idziemy. No cóż, szkoda pierwszego kraba, niestety nie ubiliśmy, ktoś nam ubił. E, liczmy, że tutaj na Żyfionie nikt na te tak kłady, raczej na <laughs> kłady, na te kraby tak e, nie poluje. No widzę tutaj wybity, może tam na wyspach też ktoś był. A może tak po prostu przechodził i zabił. No cóż, nikt, nikt tego nie wie. Dobra, chodź za mną. Dobra, nie mam teraz, <laughs> nie mam, nie mam teraz czasu. Piszę ktoś takie głupoty do mnie i... Dobra, mniejsza o to. A teraz idziemy do takiego e, naszego pirata. On nas przetransportuje na wyspę Rem. Miejmy nadzieję, że ja nie zginę, a nic się też złego nie stanie naszemu e, koledze, który razem będzie płynął e, na tą wyspę z nami. Czekajcie. Kurs wyspa Rem. Dobra. Nie zabił nas ten pirat. A, no i dobra, tutaj się mamy, jesteśmy zgrupowani. Tu będzie trochę tych elit drugich. O, mamy już pierwszą elitę drugą, dobra. E, to jest elita druga.
Czekajcie, ten sto dwudziesty czwarty level to jest elita druga, więc, więc trzeba być tu naprawdę uważnym. To są dwóch tancerzy ostrzy, a jak wiecie, e, tancerz ostrzy ma no, pieczęć e, szczerości. Tutaj na szczęście ten gościu będzie bił mojego kompana. W razie czego ja mam leczenie, on pewnie też coś takiego jak leczenie posiada. Tutaj widzę, że ma duże przywracanie co turę, e, bo jak sprawdzałem jego ekwipunek na forum, ma żabie szczęście, dlatego pewnie ma dużo leka turowego. No powiem wam szczerze, te żabie szczęście to jest naprawdę mądry item. Sporo przywraca, no może nie dodaje nic poza tym, e, można powiedzieć, leczeniem, no ale jest ok. Dobra, to jakieś takie coś, to może to sobie zgarniemy. No i co, idziemy dalej. Tutaj mamy kolejną tą elitę drugą. O, tutaj on chyba nigdy nie był, bo myśli, że tutaj jedna jest taka elita druga tylko. No ale jednej tutaj nie ma, jest dużo, dużo więcej. Tutaj zaraz będzie w grupie te elity drugie, więc będziemy musieli być ostrożni. Oczy kraba, no możemy to zgarnąć. E, no chodź dalej, no co tak zamulasz tutaj? Tutaj e, lec, lec się. No do góry, do góry. Dawaj, chodź. Dobra, tutaj jest mocna już grupa, zobaczcie, e, dwa takie kraby w grupie, dwie elity drugie w grupie, to o czym mówiłem, że będzie ciężko. Kurczę, mogłem wziąć ucieczkę z walki, bo no naprawdę dwie elity drugie w grupie, do tego tancerza ostrzy. No dobrze, że on ma te leczenie co turę. Bardzo duże, zobaczcie, prawie półtora tysiąca. Dobra, tutaj przyćmiemy go. A, czekaj, zobaczymy, spytamy się. Masz leka. Chodzi mi, wiadomo, o takiego leka e, większego, takiego jak ja mam. Dobra, czterdzieści dziewięć procent. On ma, nasz kompan ma trzydzieści siedem. Man nie ma. No kurczę, szkoda. Dobra, ja mam dwieście czterdzieści cztery many ma. Tutaj dałem lodowy pocisk, ale niestety krab pustelnik zrobił unik. No wiadomo, tancerz ostrzy, więc tego uniku, e, ma dość sporo. No, trzeci cios. No, dobrze, że nie za taki duży damage. Tutaj, e, jak widzicie, zamrożeniem, mm, wszedł mu podwójny strzał. Ja też oddam podwójny strzał, zobaczymy, co z tego wyjdzie. dwadzieścia jeden procent, ma pięćdziesiąt. Czekaj, dobra, da, czekaj, uleczę cię, ziomek. Co on, a za trzysta many on ma leka, kurde. Czekajcie, uleczymy go. Piszemy mu.
Dobra, powinniśmy dać radę sobie z tymi krabami. Dwoma w grupie pustelnikami. Zobaczymy, może oddadzą nam ten, e, swój heroik. Oczywiście później, e, pójdziemy sobie, pokażę wam, e, gdzie te rzeczy się łączy, takie różne, które możecie tutaj wylotać. <clears throat> No ale to wiadomo już pod koniec filmu, na koniec filmu tak naprawdę. trzydzieści dwa procent, trzydzieści dziewięć procent, więc jeszcze on ma leczenie. Polecałbym się mu jednak uleczyć, nie wiem, co on teraz zrobi, bo jednak on ma dziewiętnaście procent. Wow, dziesięć tysięcy aż się wyleczył. On chyba potrzebował do tego trzysta many. No cóż, powiem wam szczerze, no fajnie, dziesięć tysięcy leczenia. <laughs> Bardzo sporo. Ja mam tego leczenia jedynie sześć tysięcy, więc chyba pomyślę ogólnie nad konfiguracją moich umiejętności. Eee, no tutaj bez lotu niestety, no ale walka była dość, e, ciekawa, tak można powiedzieć. Pozbieramy sobie te takie itemki. Dobra, okej. E, no i tak, kolejna elita druga, jak widzicie. Z kolejną elitą drugą expimy, raczej <laughs> expimy, walczymy. No expimy też, no kurczę. Jednak tego expa też, e, dość sporo nam leci. Podwójny strzał wykonał. Niestety drugi strzał jego to było pudło. No tutaj ładne ciosy, zamrożenie. Nie, nie tutaj zamrożenie, a tutaj wyżej chyba tak mi się wydawało, że ktoś zamrożenie walnął. Dobra, teraz mu damy, e, zwykły atak. No nie powinno być z jednym problemu, jak widzicie. On ma sto procent, ja, ja mam sto procent. Mały, nie ma szansy, żeby padnął. Ma jeszcze takie duże leczenie. Chyba że źle zagospodaruję manę. O, tutaj zamrożenie, zobaczcie, jaki ładny cios z mojej strony. Tutaj podwójny strzał. Bardzo, bardzo dobre obrażenia zadałem. No pięć procent, dwa procent. No i niestety kolejna, kolejny stworek bez lotu. No ale co, nie ma co się martwić. Są tam tutaj kolejne stwory. Dobra, zabijamy sobie tego kraba, tego obstawę jego, żeby nas tutaj nie siekał. Lepiej zabić tą obstawę, bo wiadomo, ta obstawa też tam, on, on, on zejdzie tak naprawdę na kilka hitów, a e, no pewnie, że nagrywam. On chyba dopiero <laughs> się tutaj skapnął, że ja to nagrywam. <laughs> Że film tutaj z tego tworzę, produkcję. Oj, ale ładny cios, zobaczcie z mojej strony. Z dwóch ciosów zamrożenie dostałem, czyli jakby za-, dostał za jednym ciosem dwa zamrożenia. No fajnie, zobaczcie jeszcze jaki ładny damage mi szedł. Dobra, ja tutaj gadam, mam, mam turę, zamulam <laughs> w walce. Dobra, tutaj nie ma co się martwić, możemy dać na automatyczną walkę.
Dobra, zobaczcie, jak ładnie tutaj cios oddałem, podwójny strzał. Tutaj skończę sobie tego kraba, bardzo, bardzo ładnie go skończyłem. No i teraz mogę się wziąć, um, możemy się wziąć za tą elitę drugą. No zobaczymy, może teraz tym razem wypadnie nam coś ciekawego. Tutaj ładny cios, zamrożenie. Tutaj nie wiem, on ma chyba, ten mały ma coś takiego zrobione, że ma strzały bodajże, od, ma on łuk od zimna, a strzały ma od ognia. Nie wiem, <laughs> takie trochę dziwne połączenie. Dlatego zobaczcie, że robi taki mały damage od, od ognia, bo jakby miał trzy ataki, miał fizyczny, magiczny od ognia i magiczny od zimna. Dobra, damy tu już na auto, no i co, oczy kraba, no. W miarę, w miarę dobry item. Zawsze to coś tam, cokolwiek jest. No i co, kolejna elita druga. No i kolejne wyzwanie przed nami. Zastanawiam się, ile ta elita druga ma S A. Z tego, co tam patrzyłem na, na forum, ogólnie na innych stronach, ma około piętnastu S A. Ja mam czternaście czterdzieści pięć, no dlatego poniżej mam piętnaście, dlatego on pierwszy oddaje jakiś cios. No i co, jakaś dwójka, no słabsza trochę, no ale jest jakaś tam odnóża kraba, no nie będę tego tutaj zbierał. Tutaj musimy poczekać, bo chyba małego znowu mm, przylagowało. Tutaj spojrzymy, tutaj dalej też są chyba te kraby. No dalej tutaj widzę, że jest dużo takich zwykłych. Tutaj jest ta elita druga. Tutaj Noxes do mnie pisze, przywitamy się z nim. E, witaj. No i co? Atakujemy kolejne kraby. No jak na razie mi się wydaje, że w miarę sensownie tutaj te kraby się zabija. No jest, jest ich sporo, no nie ma co mówić, jest ich naprawdę sporo, e, tych elit drugich, więc, więc można powiedzieć, że jest całkiem ok tutaj na tym e, wyspie Rem. O, damy tutaj mu na walkę e, automatyczną. No i co, przechodzimy dalej. Zobaczcie, że tutaj e, jest nawet tych takich zwykłych krabów więcej, można tak powiedzieć. Ile jeszcze tutaj, zobaczcie, są jeszcze trzy elity. Tutaj widzę, że na szybką walkę się zdecydował. Bo zabijemy sobie trochę te zwykłe też kraby. Zawsze tego expa troszeczkę wleci. Wiadomo, że jak jesteśmy w grupie, to tego expa będzie troszeczkę mniej. Dobra, leczymy się i atakujemy. Tutaj na szybką walkę, algi morskie, odnóża kraba, no nie będę tego tutaj zbierał. Oj, widzę, że tak mu się spieszy. Kto ma w ogóle... Ja mam e, dowództwo nad tą drużyną. No i atakujemy tego kraba.
Teraz zobaczcie, jak bardzo ładnie nam z nim poszło. Chyba on wklepał walkę automatyczną. Jest jeszcze jest jeden ostatni krab. Eee, ostatnia elita druga. Tutaj, którą zabijemy. Nie, jeszcze jest, jeszcze jest kolejna, naprawdę. <laughs> O, tutaj nie ma nic ciekawego. Lot, e, można powiedzieć, że umiarkowany, bo nie jest też słaby. Słabo bym powiedział, jak w ogóle nic nie lotło. A jak jest jakiś lot, to uznajmy, że dobrze. Co teraz? No, algi morskie tym razem. Dobra, koniecznie potrzebuję. No i zobaczcie, jest jeszcze jedna elita druga, naprawdę sporo tego tutaj jest. A więc polecam wam naprawdę, żebyście sobie tutaj przyszli, bo dużo tu jest tych elit drugich. E, dobra, teraz stąd przejdziemy przez to. Przejdziemy, przejdziemy. E, tutaj z tej wyspy już ulatniamy się, tak można powiedzieć. Zabijmy sobie tego kraba, bo na drodze tutaj stał. No nie ma żadnego jaka. Dobra, tutaj wypływamy z tej wyspy, portu Tuzmer. E, I teraz wklepiemy taką wyspę, mm, to będzie archipelag. Archipelag, teraz na archipelag płyniemy. Bremus An. Dobra, zgadzam się. Dobra, nie zabił nas. Mam nadzieję, że mój kompan również dopłynie tutaj, bez żadnych niespodzianek. Tak, udało nam się tutaj dopłynąć. Bo wiadomo, tutaj z tym piratem niesfornym jest czasami tak, że nas zabija. E, wtedy, kiedy chcemy się po prostu na wyspę przenieść. Tutaj są takie kraby słabsze na razie, ale elit drugich tutaj nie będzie tak sporo jak na tamtej wyspie, będzie dużo mniej. No ale jedna, dwa na pewno, na pewno powinny tutaj e, być. Trzeba tylko tutaj tego wszystkiego poszukać. Spójrzmy tutaj na takiej wyspie troszeczkę mniejszej, odosobnionej. No nie ma, nie ma tej elity drugiej na razie. Tutaj zwykły, zwykły. Tutaj te małże, muszle raczej. E, pamiętacie, pokazywałem wam ich, jak się je rozbrajało. I tam można jakiś unikat e, wylotać z tego. Nie wiem, czy pamiętacie, też nagrywałem e, o tym filmik. No jest, jest elita druga. Mam nadzieję, że nie jedyna. E, weź, chodź, chodź podejść trochę do góry. Pewnie nie widzisz tego zbytnio, albo masz laga. Dobra. Przejdziemy tutaj i zaatakujemy tę elitę drugą. No i teraz, teraz mam nadzieję, że może z tej elity drugiej wypadnie nam coś ciekawego. No i czekajcie, teraz podwójny strzał i teraz zamykam oczy.
A, pusty, kurczę. <laughs> Tak zamykam oczy, patrzę, heroiki. Takie wow, ale fajnie. No tutaj chyba z tego co widzę, to będzie już tyle z tych krabów. A naprawdę na wyspie Rem tych krabów jest bardzo dużo. No tutaj na tym archipelagu, e, do archipelagu jest tego mało, ale muszę ci podziękować, e, wiel-, wielkie dzięki za pomoc. Dobra, podziękowaliśmy mu za pomoc. E, wychodzimy stąd, teleportujemy się w tym momencie do miasta. No nie będziemy tutaj mm, prosili e, marynarza, żeby sprowadził nas na ląd. Mam taki teleport i się z tym steleportowałem. Teraz udajemy się do latarn-, latarnianego wybrzeża. Czy ja to dobrze wymówiłem, czy nie? Zaraz tam dojdziemy, to się może poprawię. E, I tam pokażę wam takiego gościa, mm, u którego te itemsy, e, możecie sobie łączyć, te rzeczy, które wam wypadną. Może zobaczymy z tych rzeczy, które aktualnie wylotaliśmy, może coś uda się coś z tego poskładać, no wiadomo, nie jakąś tam nie wiadomo jak dobrą rzecz, no jakiś unikat, cokolwiek, e, nie obraziłbym się, jak jakby można było coś już z tego stworzyć. No nie udało nam się wylotać żadnego unikatu, heroiku, e, no trzeba mieć po prostu do tego szczęście. Nie wiem, czy pamiętacie, jak udało mi się na ogniki, gdzie pokazywałem wam również exp na ognikach. Udało mi się wylotać ten kamień heroiczny. No i takie wow, taki, taki po prostu, tak, taki uszczęśliwiony byłem, że większość ludzi mm, mówiło, e, że zachowuje się jak lotny heroik, jakby ktoś lotnął legę. No wiadomo, no kurczę, nie gram na świecie prywatnym, gram na, tutaj na zwykłym świecie, no jak ktoś na prywatnym świecie nalota już dużo legend, to, to nie, no, nie, nie, nie cieszę go już ogólnie tej temy, no jak, jakoś, szczerze mówiąc, lotłem w życiu trzy legendy, z czego dwie przespałem i, e, ktoś inny zgarnął, jedną zgarnąłem sam, to były światy prywatne, więc, więc jeszcze troszeczkę, e, muszę tych legend pozdobywać, e, żeby mnie również to też już tak nie cieszyło. No i tak, do kogo ogólnie mamy się udać? Żeby zrobić te itemki, trzeba udać się do jakiegoś pancernika. A, i szczerze mówiąc, to nie wiem, lat-, latarniane wybrzeże. Tak, pięknie, pięknie powiedziałem. Jak to trzeba wymówić i gdzie to, gdzie to trzeba? Do pancernika, tak, do pancernika. Mniej więcej kordy chyba jego znam, czy nie znam. Sam się tego kurczę boję. Czekajcie, tu trzeba pójść tak. Gdzieś, nie wiem, tu, w tą stronę, dom latarnika. Czekajcie, w tą stronę sobie pójdziemy. Tutaj chyba ten krab się jeszcze do tej pory nie zrespił. Albo ja mam po prostu takie zwidy, że ten krab ogólnie się tutaj respi. Dobra, tutaj te jego słabszych pomocników pozabijamy. Może uzupełnijmy sobie strzały, bo zobaczcie, jak już mi się na czerwono świeci. Zaraz zapomnę, mm, uzupełnić strzały i skończy się, e, mój los na zginięciu.
No to chyba raczej nie, wiecie co? To chyba będzie gdzieś tutaj, e, w tych okolicach ten pancernik. O, tutaj jest ten pancernik, Boże. Ja idę na drugi koniec mapki, a on praktycznie się przy wejściu znajduje. No to ja, ja mam to, kurczę, taką głowę mam, że... No ale co, nagrywam to pierwszy raz tak naprawdę. Nie robiłbym tego, nie chodziłbym tutaj nigdzie, a robię to tylko dlatego, żebyście wy mieli film na kanale, bo teraz expiłbym na berserkersach i na, na, na berkach, dobra, na berkach. E, ale mówię, robię to dla was, no nie było od pięciu dni już filmu, więc mówię, dobra, trzeba nagrać film. E, nie będę już taki. <laughs> Nie, żartuję. Dobra, okej. Przejdźmy tutaj do tego pancernika. Troszeczkę zrobiliśmy kroków na darmo, no ale to nie uważam, że to był czas stracony. Pouczająca lekcja. No i tak, e, czego? Twoja morda wcale mi się nie podoba. Co się głupkowato uśmiechasz? Pewnie nieraz to już słyszałeś. Spokojnie, mam interes do omówienia, na pewno na tym nie stracisz. Twój pysk wcale nie jest bardziej <laughs> urodziwy, a złoto ci się bardziej podoba ode mnie. Dobra, spokojnie, mam interes. Um, a jakie my możemy mieć wspólne interesy? Co możesz e, o mnie wiedzieć? Słyszałem, że można wynająć się do załatwienia trapiących mnie kłopotów e, pancerzeniu, mianowicie. E, dobra, widzę, że żeś mądrzejszy niż na to wyglądasz. Owszem, na pirackim statku nauczyłem się robić pancerze z krabów. Nie ma e, z tego mm, robić e, rynsztunku na statku, a po plażach pełno ich łazi. To, to spróbowałem, okazało się, że pancerze są lekkie i twarde. Nie jest to jednak proste. Skorupy, e, szczypce są trudne w obróbce. Trzeba znaleźć naprawdę dobry materiał. Co chciałbyś, żebym wykonał dla ciebie? E, no jest tutaj dużo tego, dużo tego e, ogólnie. Czekajcie, co my mamy, do, jakie mamy rzeczy? E, pieczęć szczerości, e, oczy kraba, szczypców, jedna odnóża kraba, moje skromne wynagrodzenie, hehe. Nie jesteś taki tani, ale dobra. Chciałbym wybrać inne buty, inne opancerzenie. Co my mamy ogólnie do zaproponowania mu? Oczy kraba, pieczęć szczerości, algi morskie, no i chyba to tylko tyle. To, co udało nam się wylotać. Czekajcie, jakieś rękawice może. Chwyt kraba. No na sto piętnasty level to już troszeczkę słabsze itemy. No ale polecam wam troszeczkę pochodzić sobie na tym ekspowisku, polotać itemy. Może akurat wam uda się, czekajcie, czekajcie, coś już mnie interesuje tutaj. Hełm, e, dwie pary szczypiec kraba, Pieczęć, no szczypców kraba nie mam. Pancerz kraba, jedno moje skromne nagrodzenie. No dobra, chyba masz jakiś problem z rachunkami. <laughs> Nie mam żadnego problemu z rachunkami. No niestety nie udało mi się wylotać takich itemów, żebyśmy mogli złożyć item, który mnie interesuje. No ale życzę wam powodzenia w tym, żebyście sobie wylotali itemy e, takie, jakie po prostu chcecie, żebyście mm, wylotali sobie heroik, zrobili sobie item heroiczny, żebyście w nim chodzili i zabijali wszystkich, żebyście robili niezły postrach. No to tyle. Dzięki za obejrzenie. Tutaj jeszcze twój pysk nie jest wcale urodziwy, może i nie, ale przynajmniej nie śmierdzę szczu szczurem lądowym. Wow, ale mnie zbluzgał, naprawdę <laughs> obraziłem się na niego niesamowicie. E, więc dzięki za obejrzenie. To był siedemdziesiąty ósmy part serii Przygód z Margonem. No i co? Życzę wam powodzenia. Już minęły, już minęły dwa tygodnie wakacji. Nie wiem, kiedy to minęło. Widzę, jak dopiero przychodzę do domu ze świadectwem. E, I pamiętam jeszcze mm, zakończenie roku szkolnego, jakby to było e, dzisiaj rano. No ale niestety już, już jest koniec roku, już, już dwa tygodnie minęły. Jeszcze zostało, mm, jeszcze zostało kilka razy tyle. No więc życzę wam, żebyście powbijali sobie takie levele, jak chcecie, żebyście nie siedzieli tylko przy Margonem i żebyście dobrze się bawili. Dobra, koniec moich życzeń. Do zobaczenia w kolejnym filmie z serii Przygody z Margonem już na moim kanale. Siemanko. Dobra, żartowałem, <laughs> to jeszcze nie koniec. E, pokażę wam tutaj jeszcze, gdzie on się respi, w ogóle takie podstawowe informacje o nim. Miejsce respu Wyspa Rem, Latarniane Wybrzeże. Tutaj chyba ktoś jeszcze, autor tej strony, zapomniał dodać, że na archipelagu Bremus Ane również się respi, jest jego jedno respowisko. No i tak mam tutaj pokazane loty. E, czerwony ukwiał, mm, gwiazdka, e, szczypce kraba oraz pieczęć e, szczerości. No nie ma tutaj pokazanego jednego itemu heroicznego, bo jeszcze jest taki odwłok jakoś tak kraba, ja zaraz wam go dokładnie pokażę. No pokazanego odporności, jak dojść, więc takie naprawdę najpotrzebniejsze rzeczy do znalezienia i zabicia tego kraba. No i przejdźmy jeszcze do tego heroiku, który wam zaraz pokażę, który się tutaj niestety nie znalazł. Przy, przy, przechodzimy na stronę emargo kropka p l. E, tutaj jest pokazany ten pancerz kraba pustelnika. Tak on wygląda, tak on się prezentuje. To jest jedyny heroik, e, który może wam wylecieć z tego kraba pustelnika. Z tego mm, pancerza robimy dalsze e, heroiki. O kurczę, spojrzałem się na ten samochód i <laughs> już mi się nie chce rozmawiać o tym e, pancerzu. Nie no, oczywiście żartuję. Nie no, powiem szczerze, że ciekawy pancerz i wydaje mi się, że dobre rzeczy uda się z niego wam poskładać. Więc dzięki za obejrzenie. Jeszcze raz powodzenia, trzymajcie się, cześć.